Więc tak, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Pokemonów. Dobra, będziemy się ścigać.
Ale poczekaj, bo coś tu nie... Aha, bo...
A, siemaneczko, ziomeczku, pa, to moja łapa.
A. Yo.
Twoja szmata.
Red Team jesteś, ta? Red Team jesteś.
Ta, ta, co ty tam?
A to ja, patrz, jaki ja jestem super.
Ale masz gówno.
Zamknij się.
Zamknij ryj. Dobra, moi drodzy, ta?
Jesteś zginiony człowiek.
Ta? No, no, co jeszcze? Pa, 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 nawet pi, na, jaki ty masz zarost, jakbyś się zesrał.
Aha. Aha. Zamknij się.
By ktoś ci srał na ryj.
Uprzedzę cię.
Tata? Dobra, lecimy z tym!
Aha. Kurde, awesome.
O, tutaj jak widać miejscówka, w której wygram oczywiście.
O, te kurwa.
Bo jak żeby...
Ja pierdziu.
No i dobra, lecimy.
Uuu.
Lecimy w tym momencie, w tym momencie, o.
Uuu.
Ta, ta, panato, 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 panato.
Uuu.
Bitch! Yeah! Aha. Trzeba zrobić siedemset, bo inaczej ci nie zaliczy.
Yeah. Oh, fuck me!
Trzeba siedemset, czaisz?
Zapomniałem.
siedemset! To tyle, ile ja miałem w teście na ciążę.
O lol, rzeczywiście, ale magia.
Jest! I co teraz? Musisz mnie pobić!